Hej, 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 Monika Todd z tej strony i w tym krótkim wideo chcę Wam pokazać progres, jaki zrobiłam z moim wyzwaniem, które podjęłam w połowie lutego tego roku. W połowie lutego podjęłam wyzwanie 365 rolek na Instagramie. I chcę Wam się podzielić, co się dzieje obecnie. Mam nadzieję, że to może zachęci kogoś, żeby coś zmienić, żeby jednak podjąć się tej konsekwencji w działaniu, że ona faktycznie przynosi rezultaty. Muszę tutaj, przesunę się troszkę. Ona faktycznie przynosi rezultaty, ale oczywiście też trzeba wziąć pod uwagę, że czym się dzielimy, też ma znaczenie. To, że będę wrzucać coś codziennie, to nie wystarczy, jednak ten content, ta treści też są ważne, ale chcę Wam tutaj typowo, bardzo prosto liczby po prostu pokazać, co się dzieje. I jeżeli to, co powiem, Was zachęci może do spróbowania rolek, może do zaczęcia, podjęcia jakiejś decyzji, że okej, ja podejmuję się, że na przykład przez taki okres czasu będę robić to, nie musi być 365 dni, tak jak ja, ale powiedzmy nawet 90 dni, że będę na przykład na tej jednej platformie, zrobię coś i poobserwuję liczby, zobaczę, jak się rzeczy zmieniają. Dlatego, że ta konsekwencja jest niesamowicie ważna, jeżeli chcemy zobaczyć te rezultaty. I od razu tu mówię, ja wiem, że jest dużo osób, od których słyszymy, że absolutnie nie trzeba codziennie wrzucać na social media i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Prawda jest taka, że i tak, i nie. To zależy od tego, jaką już masz publiczność, jaką masz społeczność, to zależy od tego, czy dopiero zaczynasz, czy zaczynasz może na jakiejś platformie, czy zaczynasz może z nową branżą i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli to są, a to zaczynasz, jeżeli chcesz podkręcić ten ogień i tak dalej, i tak dalej, to wtedy to konsekwencja jest ważna i to wrzucanie tego kontentu tak codziennie jest niesamowicie ważne, żeby złapać ten ogień, żeby po prostu zbudować to momentum. Momentum nie zbudujemy poprzez wrzucanie treści raz w tygodniu, jeżeli dopiero zaczynamy. Chyba że to jest coś totalnie viral pójdzie, bo też unicorny są, ja to rozumiem absolutnie, ale dla większości z nas ta konsekwencja jest niesamowicie ważna i podjęcie tej decyzji, że powiedzmy tak, ja będę powiedzmy na tej platformie codziennie przez 90 dni wrzucę jeden post dziennie. Oczywiście pomieszajmy te posty, jest jeszcze inne taktyki, strategie i tak dalej, ale oczywiście dzisiaj chcę Wam po prostu pokazać rezultaty, co się obecnie dzieje. Oczywiście u mnie to jest 365 dni, więc ja nawet nie jestem w połowie, ale to świadczy o tym, że jednak mam nadzieję, że zachęci Was, że warto. Więc To jest screenshot, nie screenshot, to jest screen share Meta Business Suite, które, ponieważ no, chciałam Wam pokazać te insights właśnie w takiej jasnej formie, oczywiście są one też na Instagramie, na telefonie i też ja zazwyczaj na telefonie patrzę, ale mam nadzieję, że tutaj takie większe overview też Wam pomoże. Czyli jak widać, jeżeli chodzi o ten reach, czyli zasięg, zasięg też jest ważny, szczególnie na początku, ponieważ jeżeli chcemy, żeby dotrzeć do nowej społeczności, do nowych ludzi, więc musimy zwiększać te nasze zasięgi. Oczywiście zasięgi to nie jest wszystko, ale od czegoś trzeba zacząć, więc tutaj pierwszy graf jasno pokazuje, co się stało. Ja zaczęłam to w połowie lutego i jak widzicie, ta linia pomału, pomału, ja sobie w ogóle wybrałam taki goal, 5000 zasięg na ten okres czasu, no był trochę większy ze względu na moją konsekwencję. I tu się widać, co się działo. Na początku kwietnia ogień został, że tak powiem, złapany, szczególnie jedną rolką, ciekawe, ale poprzez ta jedna rolka zaczęła po prostu dużo osób do mnie przyciągać, a w międzyczasie również inne rzeczy zaczęły zdobywać engagement, czyli rozmowy, konwersacje i tak dalej, i tak dalej. Czyli jak widzimy, okej, czyli coś się dzieje. I co jest ciekawe, że oczywiście ten wysoki zasięg cały czas się utrzymuje. Nie wiem, jak to będzie dalej oczywiście. Ja będę monitorować oczywiście te liczby, będę się dzielić z Wami. Może przy dniu setnym też zrobię taki update, zobaczymy, co się dzieje. I tutaj nam też pokazuje właśnie ten zasięg w takiej formie, jak to wyglądało. Co ciekawe jest ta rolka, która jakby złapała ogień, ona została wrzucona 2 tygodnie przed tym, jak złapała ogień, co też jest bardzo ciekawe i jakby można powiedzieć, nie zgadza się z tym, co wielu ekspertów mówi. I co ja też myślałam, że nie, że na Instagramie content żyje powiedzmy tylko 24 godziny. Czyli coś tu jest nie tak, coś tu inaczej jest. Ale do tego też dojdę. To jest jedna rolka, to może być coś anomalia, że akurat ta jedna rolka złapała taki ogień i po tym, jak została wrzucona dwa tygodnie wcześniej. Także tu chodzi o monitorowanie tych liczb. Ale na co ja lubię też patrzeć, bo tak jak mówię, zasięgi są ważne. Kolejną rzecz to są konwersacje, czyli engagement, że ludzie nie tylko oglądają, powiedzmy, czy czytają, czy konsumują Twój content, ale również zostawiają albo komentarz, albo zapisują, albo dzielą się dalej i tak dalej. Także to też jest niesamowicie ważne. A kolejną rzeczą, na którą też zwracam uwagę, to jaki jest procent osób, która odwiedziła moje konto. Ponieważ rolki mają ten zasięg organiczny bardzo duży i większość osób, które ogląda moje rolki, to nie są moi obserwatorzy, chcę zobaczyć z tych osób, jaka osoba właśnie w ogóle była ciekawa, żeby zobaczyć moje konto. Więc to jest dla mnie bardzo ważne, bo ja chcę przyciągać poprzez rolki właśnie te osoby, żeby zachęcić ich, żeby weszły na moje konto i oczywiście, żeby stały się tymi obserwatorami i oczywiście wtedy też inny rodzaj kontentu ja dodaję, żeby przybliżyć tą publiczność bardziej do mnie, również przez content i rolki, ale między innymi przez stories, które są na Instagramie. No i tutaj też widać właśnie wizyty do mojego profilu zaczęły, tutaj w połowie lutego zaczęłam tę wyzwanie, więc widzimy, że pomału, pomału te wizyty faktycznie zaczęły się zwiększać, co ja też widzę w ilości nowych obserwatorów, która dochodzi do mojego konta i to cały czas jest na zielono. Ja lubię, jak te procenty są na zielono, to zawsze jest dobry znak. Także tak jak mówię, tutaj skupiam się typowo na Instagramie, nie wrzucałam wszystkich tych rolek na Facebook, niektóre rolki trafiły na Facebook, ale nie wszystkie. Ale tak jak mówię, tu jest skupienie dla mnie typowo na Instagramie. Więc jaka jest lekcja z tego, że konsekwencja działa, konsekwencja przynosi rezultaty. Będę się dzielić z Wami, co się dzieje dalej. Dzisiaj jest chyba dzień 64, więc myślę, że za miesiąc zrobię kolejny update. To będzie około dnia 100 i dam Wam znać, co się dzieje, co się zmienia. Ale jeżeli Wy też macie ochotę, może spróbować z rolkami, może podjąć się takiego wyzwania, może nie 365 dni, ale na przykład 100 dni albo 90 dni, ale na przykład nie wiecie, gdzie zacząć. Ja robię bootcamp na temat rolek, jutro się zaczyna, jest on po angielsku, ale jeżeli to Wam nie przeszkadza, w komentarzu wrzucę link i możecie jak najbardziej łączyć po tym bootcampie. Będzie utworzony kurs z tego bootcampu, także jeżeli chcecie zakupić może potem kurs, jak najbardziej będzie też taka opcja, chociaż nie ukrywam, bycie częścią bootcampu i tego live interactions, tego na żywo bycia tam, to jednak jest w tym magia, w tej grupie, to się wszystko dzieje w grupie na Facebooku, dużo jest pytań i grupa tak jakby żyje, więc jeżeli macie ochotę dołączyć, link będzie wrzucony poniżej. Także to tyle na dzisiaj i do zobaczenia na kolejnych wideo.